Witaj, Karolu. Z okazji 40. urodzin twój tata, Tadeusz, zaprasza cię na waszą wspólną 60-minutową, niezapomnianą przygodę w amazońskiej dżungli. Miłej zabawy. Karol stanął przy wodospadzie, o którym wspominał ojciec Tadeusz. Byłem tam. Uważaj, łatwo się w tym miejscu zatracić. Gdy dotarł do wioski, wiedział, co miał na myśli. Tylko czy to, co widział, było prawdziwe? Dżungla pełna niebezpieczeństw nie dawała o sobie zapomnieć. Kajak zachwiał się, a w głowie pojawiła się jedna myśl. Odnajdę go. Patrzył w płomienie. Jak mógł do tego dopuścić? Gdzie jest jego ojciec? Dlaczego wszyscy milczą, gdy o niego pyta? PodcastNaPrezent.pl. Prezent inny niż wszystkie. Wypełniasz krótką ankietę o osobie obdarowanej, a my tworzymy personalizowaną historię, specjalnie dla niej. Podaruj emocje. Dla każdego, na każdą okazję.